Wypikamy.
Niech sobie spierdalają.
Mhm.
No, Zielony Ład. Potrzebny nam.
Pana, niech pan mi nie gada głupot, to jest Czerwony Ład.
Mhm.
Nie znoszę go od początku do końca.
Mhm.
Brawo dla pani.
E, Właśnie, no co pan sądzi o tym rządzie, co właśnie wprowadził Zielony Ład?
Niech pan nie mówi o nierządzie. Niech pan mówi o nierządzie, a nie o rządzie.
Mhm.
No a na temat rządu się nie będę wypowiadał, bo jestem za stary po prostu. No.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku zostało to podpisane i to jest właśnie ten problem.
Co w dziewiętnastym roku?
Minister Ardanowski.
Minister, za ministra Ardanowskiego to było podpisane w Unii.
W dwa tysiące dziewiętnastym.
No to nie fajnie. No nie fajnie. Kolejne właśnie rządy i yy, z imigrantami, co nas teraz są przerzucani, to też jest.
To jest interes Niemiec, proszę pana. Do, do pewnego momentu był to interes Francji, Niemiec, a teraz jest po prostu Niemiec, bo Francja też została, jak zawsze, malutka.
No, żywność najważniejsza, żeby nasze rolnicy polskie były właśnie y, ten y, dbali, a nie zagranica, żeby się bogaciła.
Mhm. Właśnie, żeby polskie rolnictwo odżyło, tak?
Odżyło, tak.
A co właśnie pani sądzi o rządzie, który wprowadził Zielony Ład i teraz musimy to robić?
No ja nie wiem, wie pan, kto tam ten rząd, ten, mi się zdaje, że Bruksela. To on, nasz był poseł ten z PiSu? To on, to on zrobił ten Zielony Ład? No właśnie, to może i był błąd, no nie wiem, ale, ale mówię, że ci powinni teraz, myślę, że jak Nawrocki wygra wybory i to życzę mu, żeby miał ten sto procent, żeby w pierwszej turze, żeby wygrał.
Tylko nam się nie podoba to, że ten Zielony Ład bardzo głęboko sięga do naszej kieszeni. Po prostu.
Mhm. A co właśnie...
Najnormalniej w świecie. To jest, wie pan, E T S jeden, E T S dwa, E T S trzy to są wszystko podatki, które my musimy zapłacić.
Tak, zgadzam się.
A nikt nie pokazuje nam, gdzie my mamy zarabiać na te podatki. Odpowiadają za to elity europejskie, które p-, proponują rzeczy, które są niezwiązane w żaden sposób z tym, co po pierwsze, co jest w traktatach unijnych, po drugie, co, e, było motywem powołania w ogóle Unii Europejskiej, tylko proponują nam rzeczy, które są powiązane z, nie wiem z czym, ale na pewno nie, nie, nie jest to ani powiązane z ekonomią, ani z niczym, natomiast sięga nam do kieszeni.